Witam pięknie. Pokażę wam dzisiaj, jak robię karkówka. Przekrowimy se ją. Karkówka rozkrona. Sobie fajnie obrócimy. Teraz trochę doprawimy z każdej strony. Pieprzu, soli, czosnek. To same robimy z drugiej strony. Obrócimy ją nazad. Wykładamy ją serem. Ser żółty w plastrach. I na to kładziemy plastry bekonu. Zawijamy. Karkówka zrolowana nasza. Teraz będziemy ją wiązać. Tu taką pętelka przekładą bez dnia. I wiążemy sobie karkóweczka. I teraz karkówka ląduje na blasze. Blacha fajnie przesmarowana olejem. Karkówka elegancko doprawiono. Wbiję termometr. Karkówka mi się fajnie już piecze pół godziny. Teraz sobie ją podleję trochę wodą, żeby mi się nie przypoliła. Przykryłem sobie ją alufolią, żeby mi się nie spoliła leko. I co, będę piekł na sto pięćdziesiąt stopni, tak żeby miała w środku osiemdziesiąt stopni. Pyszno, soczysto karkówka już upieczono. Teraz będziemy sznurek ściągać z niej. Przekroimy po środku fajnie, obejrzymy, jak nam wyszła. Karkówka gotowo, pocięto, ją zaraz zajadą, kosztuja. Wam życzę smacznego, jak będziecie kosztować. My widzimy się w następnych filmikach. Zapraszam was do subskrybowania, lajkowania, komentowania, udostępniania na waszych profilach. Pozdrawiam, trzymajcie się, do następnego. Cześć! Link i opis pod spodem.